Siema, z tej strony Lisu, witam was w kolejnym meczu z okresu przygotowawczego. Teraz sporo się dzieje, trochę meczów w okręgówce, trochę w A-klasie, czasami, wiecie, jednego dnia te mecze, czasami w środku tygodnia, więc sporo tych zagrań. Myślę, że jeszcze jeden, dwa odcinki z y, tych sparingów wam przedstawię, bo, bo sporo się dzieje. Dzisiaj w środku tygodnia mierzyliśmy się z drużyną Przemszy Okradzionów w rezerwach. Typowy A-klasowy sparing, więc fajny sprawdzian, żeby na tle takiego rywala się sprawdzić. Dzisiaj zagrałem na wahadle i troszeczkę też na ósemce, więc różne warianty są testowane. Dlatego zachęcam do oglądania, zostawienia łapki w górę, subskrypcji na dole, czerwony guzik, będzie mi bardzo miło i pamiętajcie, że z kodem LISU w R gol kropka com macie siedem procent zniżki na zakupy. Jeżeli potrzebujecie sprzęcik, to oczywiście zachęcam i let's go do sparingu. Standardowo skupię się na swoich zagraniach, tutaj podeszliśmy wyżej pressingiem, dostał boczny obrońca piłkę, udało się go przypresować, odebrałem. Od razu napadzior się pokazał do gry, ruszyłem mu, no zagrał w um, uliczkę, gdzie obrońca to wybił. Ale że już tam byliśmy, to dalej podeszliśmy, no i udało się odzyskać piłę i przy niej utrzymać. Większość czasu my się utrzymywaliśmy przy piłce, chociaż takie błędy się zdarzały. Tutaj stoper odzyskał, to zagrał do mnie. No i widzicie, znowu tutaj przeciwnicy byli ustawieni, więc mogliśmy sobie na spokojnie rozegrać. I często pisaliście, że o, czemu zagrywam do tyłu? I ja mam taką kwestię, że nie pcham się do przodu, jak widzę, że przeciwnicy mają pozamykaną stronę, wszystko jest ustawione, nie ma gdzie zagrać, więc lepiej przegrać stronę, szukać tych przestrzeni, niż na siłę wpychać się w dwóch obrońców, gdzie wszystko jest połapane, jest bardzo mało miejsca, to po, po prostu nie robię tego na siłę, bo jak ja bym stracił w takim miejscu, to przeciwnicy z nami jadą do pożaru. I tutaj znowu piła z naszej strony, znowu dostałem, widzicie, znowu połapane, zszedłem sobie do środka, zagrałem do środkowego, który wszedł w moją pozycję, teraz się zrotowaliśmy, więc zrobiło się trochę przestrzeni. E, ja byłem na jego pozycji, więc dostałem piłkę do środka, zagrałem prostopadłą do napadziora, który no, został tam sfaulowany przez obrońcę, mieliśmy z tego rzut wolny. E, chwilę później znowu dostałem piłę, teraz dużo mocniejszą, znowu sobie zszedłem do środka, zgrałem z napastnikiem, który zszedł do środka, no i znowu mogliśmy zmienić stronę i szukać tych przestrzeni z drugiej strony. To było fajne, kumulujemy przeciwnika, zagrywamy na drugą stronę, gdzie są przestrzenie, no i tutaj zagrana piłka wzdłuż bramki, minęli się obrońcy, ja do tego dobiegam, jeszcze to przejąłem, chciałem wycofać do napadziora i zablokował to obrońca. Tym razem piła z naszej prawej strony, ja tutaj sobie szeroko czekałem, może jakaś piła, może coś, zszedł do środka tam chyba nasze wahadło, piła zagrana do pomocnika, ja tam widzicie miałem kupę przestrzeni, zagrał do mnie na wolną przestrzeń, wpadam w pole karne, e, zagrywam wzdłuż bramki, no i napastnik ledwo się z tym miną, dopada do tego jeszcze wahadło, wycofuje, oddajemy strzał, no i zablokowany przez obrońców, no troszeczkę parę centymetrów brakło, żeby napastnik tego sięgnął. I tutaj znowu podchodzimy pressingiem, no taka niebezpieczna piła zagrana przez środek, my mieliśmy okazję to wykorzystać, tutaj udało się Jeszcze wywalczyć out z główeczki. Znowu podchodzimy wyżej, bo przeciwnicy rozgrywali to bardzo powoli, więc tutaj odebrał nasz napadzior. Ja tutaj ruszyłem na wolną przestrzeń, dostałem za plecy, piła minęła mnie, udało mi się ją opanować, miałem przy sobie obrońcę. Wycofałem do napadziora, który miał miejsce, oddał strzał, no i dużo tam nie brakło, a naprawdę fajne widełki mogłyby wpaść. Niestety nie tym razem. I znowu my z lewej strony odebraliśmy piłkę, więc ja już poszedłem sobie szeroko, dostałem piłkę do przodu, lubię dostać do przodu, wtedy jest opcja się rozpędzić. Zagrałem na prostopadłą do naszego napadziora, trochę go wygoniłem, ale sędzia tutaj zagwizdał spalonego, który jak potem zobaczyłem, no zresztą sami zobaczcie, no to nie było blisko spalonego niestety. No ale zdarza się, zdarza się, jest okej. I tutaj przeciwnicy przy piłce, tym razem w ataku, zgrana jakaś tam klepka w środku, zagrana prostopadła, ale ja to przeciąłem i było trochę miejsca, żeby to napędzić. Zagrałem do naszego środkowego, ten od razu klepkę do napastnika, który miał przy sobie obrońcę, udało mu się utrzymać przy piłce, zagrał na obieg do pomocnika. No i ruszamy z tym kontratakiem, mamy praktycznie trzy na trzy, cztery na cztery, jeszcze ja tam się podłączałem, miałem tutaj do strzału, ale zgarnął to napadzior. Zawahał się gdzieś, wycofał do drugiego pomocnika, ten robi wajchę, oddaje strzał, no i bramkarz to broni. Jeszcze to przejęliśmy, ale tylko utrzymaliśmy się przy piłce. No i tutaj przeciwnicy idą z kontratakiem, próbują wyjść spod naszego pressingu, udało nam się odebrać. Ja się tutaj rozpędziłem, wszedłem w pojedynek jeden na jeden, wyprzedziłem obrońcę, zagrałem wzdłuż bramki, napadzior oddaje strzał i zablokowany znowu przez obrońców. No skuteczności w tym meczu nie mieliśmy, no tego nie można powiedzieć. I tutaj znowu przeciwnicy przy piłce, piła rzucona na wolną przestrzeń, ja tam przesunąłem do skrzydłowego. Nie chciałem iść na dzika, więc tutaj powalczyliśmy. Pierwsze dośrodkowanie zablokowane, cały czas blisko, cały czas blisko byliśmy. No i przeciwnik pada na murawę, sędzia pokazuje wapno. Troszeczkę się z tym nie zgadzałem na początku, bo z tym przeciwnikiem przez całą połówkę praktycznie walczyliśmy bark w bark, naprawdę mocna walka była, a tutaj położył się po prostu kompletnie bez praktycznie jakiejkolwiek siły. No ale to ja głupi, że dałem się wykorzystać, że gdzieś tam, wiecie, chciałem mocniej wejść, ten od razu poleciał, no.
Mi się wydaje, że wiesz, to był taki odruch, on go kurwa kopał z trzy razy, nie? I on kurwa, wiesz, odruchowo machnął ręką, trafił go, kurwa, wiesz, ten przeaktorzył. To przepraszam państwa. <laughs>
I tutaj ciekawostka, że to pierwszy rzut karny, który zrobiłem w moim życiu, więc do C V można sobie wpisać jak najbardziej, coraz szersze to C V jest. Ale przegrywaliśmy jeden zero i trzeba było gonić, bo swoich sytuacji nie wykorzystywaliśmy. Tutaj piłę znowu dostałem do boku, e, udało mi się zagrać do pomocnika, poszedłem na obieg na wolną przestrzeń, ale ten zszedł sobie do środka, zmieniliśmy stronę i szukaliśmy znowu przestrzeni z drugiej strony. E, tutaj piła zagrana wzdłuż pola karnego do przeciwników, e, pomocnik się utrzymuje, utrzymuje, e, zagrywa do boku, znowu miałem pojedynek jeden na jeden ze skrzydłowym, udało mi się wydziubać mu piłę, odebraliśmy to, wyprzedziłem go, no już mnie tutaj sfaulował i no i zaczęliśmy sobie na spokojnie z rzutu wolnego.
I tutaj kolejna akcja, przeciwnicy nie wykorzystują bardzo groźnej okazji, wybijamy tą piłkę, ja tutaj skróciłem do skrzydłowego, udało się z nim powalczyć. Odebrałem piłę, tak jest, odebrałem, zszedłem do środka, chciałem na wolną przestrzeń od razu do napastnika, ale przeciął to boczny obrońca, piła jeszcze do mnie trafia, nikt mnie nie presował, więc na spokojnie sobie przyjąłem. I znowu zagrałem do środka, tym razem otworzył się napastnik, mógł to napędzić, ale wszyscy przeciwnicy byli ustawieni, mieli połapane, więc e, zmieniliśmy stronę i znowu szukaliśmy tutaj sobie. Ale tak naprawdę wróciliśmy do tego, co było wcześniej, znowu podeszliśmy pressingiem, udało się odebrać piłę, nasz pomocnik chciał wycofać do napadziora, ale obrońcy to wybijają, ja to przechwyciłem. E, Miałem sporo miejsca, presował mnie tam pomocnik, ale bardzo pasywnie. Zszedłem do środka, zagrałem do Nawriego, Nawri w polu karnym, nawija obrońcę, oddaje strzał i aj, ten A-klasowy Ronaldinho sprawia, że tuż przed przerwą remisujemy jeden do jednego. Swoją drogą ten mikroruch, który zrobiłem stopą, wystarczył, żeby ten obrońca zrobił mały krok w bok, żeby zrobiła się ta uliczka do zagrania. To są tak małe rzeczy, ale wystarczyło, żeby było miejsce na to podanie, żeby ono w ogóle miało szansę dojść. Jakby się zwracało w całym meczu na takie mikro rzeczy, to to naprawdę robi taką różnicę, że, że to jest coś niesamowitego. No i najlepsze jest to, że to turbo podświadomie, instynktownie, w ogóle o tym nie myślałem, dopiero jak sobie przeglądałem na kompie materiał, to dopiero zobaczyłem, że to zrobiłem i fajnie, fajnie. W drugiej połowie ja zacząłem na ósemce, no i podeszliśmy oczywiście wyżej, tutaj udało się pressingiem odebrać piłkę, wszedłem w taki mikro dribbling, podprowadzam piłę, chciałem tutaj zagrać do napastnika, który został wypchnięty, ale udało się mu się jeszcze utrzymać, zagrał na obieg do wahadłowego, który wpada w pole karne, oddaje lutę, no i blisko słupka, ale niestety nic z tego nie było. Przeciwnicy znowu tutaj próbowali z tego ty- od tyłu wychodzić, znowu ja przypresowałem, udało mi się odebrać, cały czas byłem popychany, wypychany, no i udało mi się tylko, już nie chciałem tego pchać, więc poczekałem, aż piłka wyjdzie na aut, żeby na spokojnie to zacząć, bo było bardzo chaotycznie. E, tutaj piła główką przegrana do napadziora, ja go wyprzedziłem, zagrałem do bramkarza, dałem opcję gry, e, bramkarz zagrał do środka, no i spokojnie mogliśmy próbować wychodzić podaniem, co było giga, bo tu od razu ruszył kontratak, e, rozpędził się wahadłowy, zagrał na wolną przestrzeń do napadziora, który wyprzedza bramkarza, podchodzi w pole karne, oddaje strzał, piłka odbija się jeszcze od słupka i nie trafiamy tego. I takich sytuacji mieliśmy dość dużo w tym meczu, no ta skuteczność była tragiczna, tragiczna. Przeciwnicy z piątki zaczynali, rozpęd bramkarz bierze, piłka rzucona na środek boiska, tutaj ja skoczyłem do głowy, zagrałem do pomocnika, który od razu miał presję, trochę chaotycznie się tam ta piła podbijała, przejmują to przeciwnicy. Ja od razu chciałem przypresować, źle sobie przyjął pomocnik, udało mi się to wślizgiem wybić do naszego wahadła. Ten elegancko zrobił balansik ciałek, utrzymał się przy piłce, no i na spokojnie budujemy sobie akcję od nowa. A propos naszej nieskuteczności, piłka trafia do dziesiątki, który wpada w pole karne, nawija po obrońcę raz, drugi, trzeci, siódmy i wybijają mu to obrońcy. Nie wykorzystujemy tego, chwilę później wahadło wycofuje do pomocnika, ten oddaje strzał, trafia w słupek, no i skuteczność leżała jak kwiczała w tym meczu. Nie będę nawet wam wszystkiego pokazywał, bo ten film trwałby dwadzieścia osiem minut. Ale no pokazuję wam, że to budowanie akcji nie jest najgorsze i do tych szans dochodzimy. Tutaj piła zagrana wzdłuż do napadziora, który tym razem do pustej bramki wkłada.
E, więc no naprawdę czasami fajne akcje się udało stworzyć. Jeszcze jedna akcja z naszej strony, piła rzucona na wolną przestrzeń do wahadełka, który miał kupę przestrzeni, no autostradę po prostu wprowadził w pole karne, zagrał wzdłuż bramki, tam piła się odbiła na farcie, bo na farcie, ale piłka w sieci. Sparing wygraliśmy ostatecznie chyba siedem dwa. Wynik nie jest najważniejszy, bo i przeciwnicy mieli okazję i my mieliśmy jakieś tam okazje. Ja nawet zadowolony jestem ze swojej gry, coraz bardziej kumam to, jak mam się poruszać z tymi zawodnikami w takim ustawieniu, na tych pozycjach, co, co coraz z czasem myślę, że będzie po prostu coraz lepiej. I też te akcje budujemy naprawdę bardzo fajnie, jak zagramy na full zaangażowaniu przy takiej fajnej dyspozycji, to myślę, że na kanale nie jedną fajną akcję wam pokażemy, na to oczywiście liczę. Liga się zbliża, więc wtedy już nie będzie przebacz. Ja wam dziękuję oczywiście za oglądanie i do zobaczenia za parę dni w kolejnym odcinku. Na razie, siema.